Nowa linia tramwajowa od pierwszego lutego. Tymczasowa zmiana organizacji ruchu w centrum Mysłowic. Pani Foremka w prestiżowym magazynie światowej klasy cukierników. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w i T V M kropka p l, a takie są szczegóły informacji. Od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku na tory wyjedzie nowy tramwaj linii numer trzydzieści cztery, który połączy przystanki Mysłowice Dworzec P K P i Mysłowice Obrzeżna Północna.
Na trasie kursować będą tramwaje typu Konstal sto jedenaście, a rozkład przewiduje kursy co dwadzieścia minut w dni robocze oraz co trzydzieści minut w weekendy i dni świąteczne. Na trasie tramwaju trzydzieści cztery pojawi się nowy przystanek zlokalizowany przy wejściu do Parku Zamkowego, który będzie nosił nazwę Mysłowice Bytomska Park. Wraz z uruchomieniem nowej linii tramwajowej linia zastępcza T czternaście zostanie skrócona i będzie kursować na trasie Zawodzie Centrum Przesiadkowe Mysłowice Towarowa.
Od dwudziestego dziewiątego stycznia tymczasowo zmieniła się organizacja ruchu drogowego w centrum Mysłowic.
Przywrócony został ruch na ulicy Armii Krajowej na odcinku od skrzyżowania z ulicą Mikołowską do skrzyżowania z ulicą Wojska Polskiego. Wprowadzono tymczasową organizację ruchu na ulicy Wyspiańskiego od skrzyżowania z ulicą Katowicką do skrzyżowania z ulicą Armii Krajowej. Na odcinku od ulicy Armii Krajowej do Przychodni prowadzone są prace polegające na frezowaniu nawierzchni. Ponadto ulica Wojska Polskiego została otwarta dla ruchu dwukierunkowego.
Sylwia Grodzka-Haba cukiernictwem zajmuje się od lat i choć efekty jej pracy doceni każdy miłośnik słodkich wypieków, pani Foremka doczekała się wyjątkowego wyróżnienia. Sylwia Grodzka-Haba, znana również jako pani Foremka, została pierwszą Polką, o której napisano w międzynarodowym magazynie cukierniczym So Good.
No jest to ukoronowanie mojej długoletniej, no długoletniej, zależy jak na to patrzeć, ale siedmioletniej przynajmniej pracy. I So Good było takim moim kompasem, tak jak pisałam w moich mediach społecznościowych. Niedawno rozmawiałam z moim mężem i śmialiśmy się wspólnie, wspominając, jak gdy zaczynałam, mówiłam, na pewno kiedyś będę w tej gazecie. Mówię, na pewno. No i śmialiśmy się wtedy, to było takie marzenie ściętej głowy oczywiście. Natomiast jakby ta moja konsekwencja, dążenie do tej doskonałości, jednak uczciwość, serce i pasja i, i to, że to kocham, <laughs> no zakończyło się tym, że w końcu mam swój numer So Good. So Good Magazine jest dokładnie według mnie tym samym, czym na przykład czasopismo National Geographic dla podróżnika czy Science dla naukowca. Tak więc jest takim ukoronowaniem tej pracy akurat w branży cukierniczej i nie znam osoby z branży, która nie chciałaby się tam znaleźć, więc jakby pojawienie się wśród autorytetów cukierniczych, światowych szefów, wielu z nich było moimi mentorami i mam z, nich, z nimi kontakt do dzisiaj, więc jak wertuję ten So Good Magazine i widzę tam te nazwiska i przypominam sobie nasze wspólne szkolenia, No to ja, ja minął, minął tydzień, ale ja nie mogę w to uwierzyć, że ja po prostu Sylwia z Mysłowic, pani Foremka jest wśród tego grona światowej klasy cukierników.
To jest Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze ważne i ciekawe tematy. Problem z ładowaniem elektryków, ktoś ukradł kable. Nowy zabytek w Mysłowickim Centralnym Muzeum Pożarnictwa. Zimowe ferie dwa tysiące dwudziesty piąty z Mosirem. Dwie stacje ładowania samochodów elektrycznych w Mysłowicach zostały zdewastowane. Ktoś ukradł kable. Mówiąc krótko, ktoś się nie bał i ukradł. Jeżeli mielibyście ochotę naładować swój samochód elektryczny w Mysłowicach przy ulicy Wielkiej Skotnicy, przy Biedronce, będzie z tym dość duży problem. Temat stał się powodem setek żartobliwych komentarzy w internecie o przeciwnikach elektromobilności i amatorach metali kolorowych, ale sprawa jest jak najbardziej poważna.
Tak, na chwilę obecną przyjmujemy zawiadomienie o kradzieży w dwóch lokalizacjach kabli zasilających do samochodów elektrycznych z punktu ich ładowania. Dzielnica Larysz i dzielnica Wielka Skotnica. Będziemy prowadzić czynności w tej sprawie w celu wykrycia sprawców. W Mysłowicach jest to pierwszy przypadek, nie mieliśmy jeszcze takiego zgłoszenia.
Myliłby się ten, kto myśli, że chodzi jedynie o kilka kabli o niewielkiej wartości. Straty są znaczące.
Według zgłaszającego wartość łączna, łączna wartość tych kabli to jest około sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Oba punkty ładowania pozostają obecnie nieczynne. Z pomocą policji przyjdzie zapewne monitoring znajdujący się w obrębie sklepów. O tej stacji ładowania nieprzypadkowo zrobiło się dość głośno w Mysłowicach, jak i też w całej Polsce, ale takich przypadków jest więcej. Pytanie brzmi, jak zabezpieczyć takie oto właśnie punkty ładowania przed kolejnymi kradzieżami? Nowy eksponat zagościł w Muzeum Pożarnictwa. Jest to zabytkowa sikawka ręczna, która do Mysłowic trafiła z Suchej Góry.
Centralne Muzeum Pożarnictwa wzbogaciło się o kolejny ciekawy zabytek. To sikawka ręczna, która pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku.
To był ten moment, kiedy większość firm strażackich przechodziła na produkcję motopomp, czyli na, yy, na urządzenia napędzane silnikami spalon-, spalinowymi. Dziwne jest to, że w trzydziestym pierwszym roku całkiem niebiedny region, czyli Opolszczyzna, kupuje w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku sikawkę ręczną, która już prak-, już praktycznie wtedy jest takim anachronicznym sprzętem.
Zabytek trafił do muzeum w Mysłowicach z miejscowości Sucha Góra. Do niedawna sikawka znajdowała się w tamtejszej Ochotniczej Straży Pożarnej. W czasach swojej świetności była ciągnięta przez konie, obsługiwana przez czterech strażaków i jak na tak prostą budowę miała być niezwykle skuteczna.
No właśnie na wsiach to wyglądało w ten sposób, że jeżeli był pożar, to podjechała O S P z jednej wsi, podjechała O S P z sąsiedniej wsi, no i czasem kilka zastępów wiejskich O S P Gasiło taki pożar z założeniem oczywiście, że musiały być zwierzęta, które to ciągnęły i tak to właśnie w tym przypadku wygląda.
Aktualnie nowy eksponat czeka na renowację, której dokonają pracownicy Centralnego Muzeum Pożarnictwa, tak samo jak w przypadku wielu innych zabytków, w tym sikawek tej samej firmy Gustav Fischer z dawnego Görlitz, czyli obecnego Zgorzelca.
Choć ferii zimowych jeszcze nie widać na horyzoncie, zbliżają się wielkimi krokami. Wtedy w Mosirze będzie czekać na Was mnóstwo atrakcji, od różnorodnych zajęć sportowych po wyjazdy do akwaparku i na narty. Jeszcze nie widać ich na horyzoncie, ale nadejdą, a wtedy w Mosirze czeka sporo atrakcji od różnorodnych zajęć sportowych po wyjazdy do akwaparku i na narty.
Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji przygotował bogatą ofertę zarówno dla dzieci, jak i dla, dla, dla starszych. Wyjazdy na narty do Szczyrku, do Wisły Cienkowa, wyjazd do akwaparku, turniej Steel Darta tradycyjny już.
W okresie ferii, które w województwie śląskim potrwają od siedemnastego lutego do drugiego marca, lodowisko w Parku Słupna zaprasza na bezpłatne kursy jazdy na łyżwach prowadzone przez wykwalifikowanych instruktorów.
Będą darmowe kursy jazdy na łyżwach i oczywiście będą tradycyjne ślizgawki dla tych, którzy chcą pojeździć swobodnie na łyżwach. Zaczynamy już czternastego lutego, czyli w walentynki, gdzie na lodowisku odbędzie się impreza z serduszkami, także wszystkich zakochanych serdecznie zapraszamy właśnie czternastego w piątek.
Na wszystkie zajęcia i wyjazdy obowiązują zapisy telefoniczne. Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie internetowej MOSiR.
Proponuję, aby wejść na stronę internetową Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tam są wszystkie informacje odnośnie zapisów.
Tegoroczna feriada zakończy się w sobotę pierwszego marca wielkim maratonem fitness na hali Bończyk.
Myślę, że naprawdę trzy godziny tańca. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich, którzy chcieliby w tym uczestniczyć.
Pełny harmonogram sportowej feriady dwa tysiące dwudziestego piątego znajdziecie na stronach I T V M, jak i MOSiR. I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął tydzień. Do zobaczenia już za siedem dni. Spokojnego, udanego tygodnia życzę.